Uczelnie w całej Polsce są teraz w trakcie rekrutacji kandydatów na studia. Nie inaczej jest w przypadku szczecińskich uczelni, na których wciąż zostało dużo wolnych miejsc. Na Uniwersytecie Szczecińskim zakończył się właśnie pierwszy nabór na studia. Nie wszystkie kierunki wyczerpały limit kandydatów, z drugiej strony nie każdy chętny miejsce na uczelni zdobył i właśnie z tych powodów rusza drugi nabór.
Najbardziej oblegane kierunki, które zamknęły już swój nabór, to oczywiście psychologia, prawo, nowość, genetyka i biologia eksperymentalna, które zakończyły już nabór, no i tam został wyczerpany limit miejsc. Pozostałe kierunki w dużej mierze prowadzą drugi nabór, który trwa do 29 lipca, między innymi kierunki biologiczne, biologia, mikrobiologia, nauki ścisłe, czyli matematyka, optyka okularowa, oczywiście humanistyczne kierunki, pedagogika. No jest ich sporo, zapraszam na stronie internetowej, jest cała lista umieszczona naszego uniwersytetu, dostępna dla wszystkich.
Drugi nabór na studia jest szansą dla tych osób, które nie dostały się na nie za pierwszym razem lub po prostu jeszcze nie brały udziału w rekrutacji. Technicznie pierwsza i druga rekrutacja nie różnią się między sobą niczym, poza tym, że niedostępne są już te kierunki, gdzie wypełniono limit kandydatów.
Normalnie wybieramy kierunek studiów w systemie, który służy do rekrutacji, wpisujemy swoje wyniki z matur, dokonujemy wpłaty opłaty rekrutacyjnej, załączamy w wersji elektronicznej dowód wpłaty w systemie. To bardzo ważny element i z tym wszystkim musimy wyrobić się do 29 lipca. 3 sierpnia jest ogłoszenie listy osób zakwalifikowanych do drugiego etapu. Drugi etap w tym naborze polega na złożeniu kompletu wymaganych dokumentów. To trwa do 10 sierpnia, 12 jest ogłoszenie wyników listy osób przyjętych.
Wbrew temu, że od kilku lat głoszony jest zmierzch kierunków humanistycznych, wyniki rekrutacji mówią co innego. Na Wydziale Humanistycznym dużą popularnością cieszą się bezpieczeństwo wewnętrzne, bezpieczeństwo narodowe i tradycyjnie już pedagogika. Świetnie poradził sobie też Wydział Filologiczny, gdzie furorę zrobiła germanistyka z drugim językiem obcym do wyboru, a także iberystyka i skandynawistyka. Swoją szansę wciąż mają osoby, które będą w sierpniu poprawiać maturę.
Zapraszamy wszystkich kandydatów, którzy we wrześniu odbiorą swoje pozytywne wyniki z poprawki. Na stronę uniwersytetu będzie tam umieszczona lista kierunków, które będą prowadzić nabór dodatkowy, w ramach oczywiście uchwalonego limitu, ale jak najbardziej takie nabory są przewidziane dla tych osób.
Kiedy będzie wiadomo mniej więcej, jakie to będą kierunki, bo to będzie, rozumiem, już nie drugi nabór, a kolejny.
To będzie nabór dodatkowy. Myślę, że około 3 września już będzie wiadomo, które kierunki będą prowadzić ten nabór dodatkowy.
Wszelkie informacje na temat drugiej i kolejnych rekrutacji na Uniwersytet Szczeciński można znaleźć na stronie internetowej elektronicznej rejestracji kandydatów. Odpowiedzi na pytania udziela też Biuro do Spraw Rekrutacji.